Słuchajcie, z racji tego, że u mnie jest suszarka, w której zawsze suszą się ubrania po praniu, to niestety są takie fajne zacieki na oknach, które zawsze. Zobaczcie, tutaj są takie zacieki, które takie wiecie, takie krople, które zawsze są przy tym, jak suszą się ubrania, wtedy w moim pokoju jest wilgotno. I słuchajcie, i tak to właśnie wygląda, że u mnie jest zawsze sucho. Znaczy nie sucho, tylko mokro, co ja gadam. Zawsze jest tak u mnie, tak bardziej jest zawsze u mnie sucho, tak? I jakoś nigdy nic się... Właśnie też jak jest właśnie u mnie tak wilgotno i są takie zacieki jak na oknach, jak na oknie, jak na szybie, które przed chwilą widzieliście, to niestety muszę na jakiś czas otworzyć okno. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o te relacje.